Cześć, tutaj jest znowu Czesław Koluch. Witam Was serdecznie w moim trzecim wideo o gimnastyce na kręgosłup w trzech płaszczyznach jednocześnie. Czy pracujesz w biurze, czy masz pracę zdalną przy komputerze, czy pracujesz przy produkcji, Twój kręgosłup zmuszony jest do wykonywania pracy w pozycji statycznej, bez większych możliwości odmiany tej pozycji. Co dzieje się z Twoim układem narządów ruchu, czyli z Twoimi mięśniami, ścięgnami, krążkami międzykręgowymi czy stawami, jeżeli musisz długo w tej samej pozycji siedzieć czy stać? Mięśnie piersiowe, wielki i mały, mięśnie zginacze stawu biodrowego i kolanowego skracają się i przez to tworzą się tak zwane przykurcze. Mięśnie prostowniki tracą natomiast na sile i będą przez to coraz słabsze. W ten sposób rozwijają się duże różnice w długości i napięciu mięśni i właśnie to prowadzi do niestabilności w stawach. Większość problemów, które można mieć z kręgosłupem, są skutkiem niestabilności. Przykładem może być osteochondroza, są to uszkodzenia w rejonie kręgów, artroza, są to uszkodzenia powierzchni stawowych, albo dyskopatia, czyli wypadnięcie dysku. Dlaczego program na kręgosłup, który dla Ciebie ułożyłem, jest tak skuteczny? Dzięki ćwiczeniom z mojego programu możesz tych wszystkich problemów uniknąć. Jeżeli będziesz te ćwiczenia regularnie 2 do 3 razy w tygodniu wykonywać, to będą Twoje mięśnie, które kręgosłup stabilizują, coraz silniejsze i przez to Twój kręgosłup będzie coraz bardziej stabilny. A teraz pokażę Ci ćwiczenia z trzeciego modułu. Teraz zaczynamy z pierwszym ćwiczeniem w trzecim module. W tym ćwiczeniu potrzebujesz dwa ciężarki. Paniom polecam 1-kilowe, a panom 2-kilowe. Do tego potrzebujesz jeszcze jedno krzesło albo taboret. Ustaw stopy tak, aby palce stóp dotknęły nóg od krzesła. Wyprostuj kręgosłup i ściągnij łopatki do tyłu. Wciągnij brzuch i zrób mały podbródek. Zegnij nogi jednocześnie w kolanach i biodrach. Obracaj ręce przy tym na zewnątrz. Łokcie są cały czas blisko tułowia. Kręgosłup jest cały czas wyprostowany. Następnie wyprostuj nogi i kieruj ręce do przodu. To ćwiczenie wykonujemy dwie serie po 10 powtórzeń. Trzymaj plecy cały czas proste. Łokcie są blisko tułowia.
W czasie zginania nóg obciążaj dobrze pięty. Zginaj kolana i biodra jednocześnie. Ściągaj łopatki mocno do tyłu. W czasie zgięcia nóg kolana są szeroko ustawione. Ściągaj łopatki do tyłu. W czasie zgięcia nóg wciągaj mocno brzuch. Zrób mały podbródek. Super. W czasie zgięcia nóg przesuwaj biodra daleko do tyłu. Zginaj też kolana. W czasie zgięcia nóg obciążaj też pięty. Plecy są cały czas wyprostowane. W czasie zgięcia nóg trzymaj kolana szeroko. Łokcie zostają wąsko przy tułowiu. Ściągaj łopatki, wciągaj mocno brzuch. Oddychaj dalej spokojnie. Plecy są cały czas wyprostowane. Zginaj też mocno kolana. A teraz przejdziemy do drugiego ćwiczenia w tym module. W tym ćwiczeniu potrzebujesz dwa ciężarki. To ćwiczenie wykonujemy w pozycji stojącej. Palce stóp pokazują lekko na zewnątrz. Obciążaj też pięty. Wyprostuj kręgosłup i ściągnij łopatki do tyłu. Wciągnij brzuch i zrób mały podbródek. W czasie ruchu rąk na zmianę do boku spróbuj trzymać kręgosłup stabilnie. To ćwiczenie wykonujemy dwie serie po 10 powtórzeń.
Trzymaj kręgosłup cały czas mocno wyprostowany. Ściągaj łopatki mocno do tyłu. Obciążaj jednocześnie obydwie stopy. W czasie ruchu rąk do boku kręgosłup nie może się na boki ruszać. Nie spinaj za mocno rąk. Wciągaj mocno brzuch. Zrób mały podbródek. Miej wrażenie, że Twój kręgosłup będzie coraz dłuższy. Kręgosłup nie może ruszać się na boki. Oddychaj dalej spokojnie. W czasie ruchu rąk do boku kręgosłup nie może ruszać się na boki. Miej wrażenie, że Twój kręgosłup będzie coraz dłuższy. Ściągaj mocno łopatki do tyłu, wciągaj brzuch. Zrób mały podbródek. Nie spinaj za mocno rąk. Ręce są w łokciach lekko zgięte. Obciążaj jednocześnie obydwie stopy. Obciążaj też pięty. Kolana są leciutko zgięte. Prostuj kręgosłup coraz mocniej. Ściągaj mocno łopatki i wciągaj brzuch. Super. Teraz przejdziemy do trzeciego ćwiczenia. W tym ćwiczeniu potrzebujesz dwa ciężarki i jedno krzesło albo taboret. To ćwiczenie wykonujemy w pozycji siedzącej. Postaw stopy mniej więcej tak szeroko. Wyprostuj kręgosłup i ściągnij łopatki do tyłu. Ręce są cały czas lekko zgięte. Obracaj tułów jednostajnie na prawo, następnie na lewo, aż poczujesz lekkie rozciąganie mięśni grzbietu. Kolana są stabilnie ustawione. Siedź dalej na obydwu pośladkach. Kręgosłup jest cały czas wyprostowany. To ćwiczenie wykonujemy dwie serie po 12 powtórzeń.
Trzymaj kręgosłup cały czas prosto. Miej wrażenie, że Twój kręgosłup jest coraz dłuższy. Siedź na obydwu pośladkach. Obracaj kręgosłup na prawo i lewo, aż poczujesz rozciąganie mięśni pleców. Staraj się wykonywać wszystkie powtórzenia ruchem jednostajnym. Oddychaj dalej spokojnie. Ściągaj łopatki do tyłu. Wciągnij brzuch, zrób mały podbródek. Trzymaj kolana szeroko. Ściągaj łopatki do tyłu. Wciągnij brzuch i zrób mały podbródek. Trzymaj kręgosłup cały czas prosto. Miej wrażenie, że Twój kręgosłup jest coraz dłuższy. Trzymaj kolana szeroko. Siedź na obydwu pośladkach. Obracaj kręgosłup na prawo i lewo, aż poczujesz rozciąganie mięśni pleców. Oddychaj dalej spokojnie. Staraj się wykonywać wszystkie powtórzenia ruchem jednostajnym. W naszym ostatnim ćwiczeniu potrzebujesz tylko jedną gumę gimnastyczną. Umocnij gumę gimnastyczną na przykład za klamkę od drzwi. Następnie owiń gumę gimnastyczną naokoło rąk. Najpierw guma gimnastyczna wisi na kciuku, następnie obróć ręce tak, aby było dłonie widać i owiń naokoło ręki. W czasie ruchu rąk do tyłu zegnij nogi i ściągaj łopatki do tyłu. W czasie prostowania nóg ręce wracają do przodu. To ćwiczenie wykonujemy również dwie serie po 10 powtórzeń. Trzymaj plecy cały czas prosto. Ściągaj łopatki do tyłu. W czasie zginania nóg przesuwaj biodra mocno do tyłu. Zginaj też kolana.
W czasie ruchu rąk do tyłu obracaj ręce na zewnątrz. Obciążaj też pięty. Wciągnij mocno brzuch, ściągaj łopatki mocno do tyłu. Zrób mały podbródek. W czasie ruchu rąk do tyłu wydychaj powietrze. W czasie zginania nóg trzymaj kolana szeroko. Ostatnia runda. W czasie zginania nóg trzymaj kolana szeroko. Ściągaj łopatki do tyłu. Trzymaj plecy cały czas prosto. Zginając nogi, obciążaj też pięty. Wciągnij mocno brzuch, zrób mały podbródek. W czasie ruchu rąk do tyłu obracaj ręce na zewnątrz. W czasie ruchu rąk do tyłu wydychaj powietrze. Zginaj też kolana. Ściągaj łopatki mocno do tyłu. Wciągaj mocno brzuch.
Jeżeli masz wrażenie, że ćwiczenia z tego wideo umiesz dobrze wykonywać i też bez bólu, to możesz przejść do czwartego modułu. Z każdym tygodniem postawa Twojego ciała będzie się doskonale poprawiać. Subskrybuj mój kanał, to nie przeoczysz żadnego wideo i przez to będziesz się optymalnie rozwijać. Pisz też komentarze, jak się po ćwiczeniach czujesz albo jakie tematy jeszcze by Cię interesowały. Do zobaczenia w następnym wideo.